Chwyćmy się za ręce. Zaczynamy. Abyśmy byli jedno, podajmy sobie ręce, abyśmy byli razem i jedno mieli serce. Dzielmy się chlebem, dzielmy się niebem, niech się odmieni, niech się odmieni oblicze ziemi, tej ziemi. I poszło! Tak, ksiądz na kazaniu, usiądźcie sobie. Poproszę tu białego Sajbabę, czyli Grzesia Śleziaka, gdzieś tam się schował. Przyjechał, wyrwaliśmy go ze szpon śmierci. Jest cały i zdrowy, więc będzie wam tutaj dzisiaj opowiadał swoje historie. Zaraz po Sajbabie Tadeusz Rolnik, a później kolejni. No, kolejni. Przypomnę sobie, kto tam. W każdym razie mniej więcej na 16 Jerzy Zięba, gwóźdź programu. Saibaba, chodź tutaj, patrzcie się, jakie poncho. Wydał dyspozycję, nawet możesz, Grzesiu, tu bliżej, ponieważ jest dość ciemny ten namiot, więc ten, poczekaj, założą ci mikrofon.
Schowaj gdzieś sobie.
Albo trzymaj.
Mogę trzymać w kieszeni.
Nie, masz kieszeń, o.
Do kieszeni, tak.
A mikrofon będziesz miał.
Tak już mówiłem, Grzesiu był bardzo chory, miał wiele problemów,
To nie masz, to nie masz. Będzie ci latał.
Kolega mnie ratował.
ale tak, ratowałem go.
Nie, wiesz co, przepraszam, przepraszam, już wiem gdzie.
Zapamiętajcie, ratowałem go płucnicą.
O.
Tak.
A płucnica to jest porost islandzki.
Mhm.
Idealne, naprawdę doskonałe zioło przy wszelkiego rodzaju
Jak pokazujesz, to zatrzymaj.
Dobra, dobra.
chorobach płucnych.
Nie mieszać,
Nie machaj, pokaż.
Płucnica od
żeby było ostre.
Dobra.
płuc, nalewka, syropy, to wszystko. Spotkacie w każdym niemal lesie. Porost islandzki. I dzięki niemu stoi tu Grzesiu.
Tak, dzięki tobie, Roberto.
Proszę bardzo.
Dzięki, dzięki, witam serdecznie wszystkich. Wróciłem akurat z Nowego Jorku, także byłem u Amiszów, także inne nastroje były, pogoda podobna jak tu w Nowym Jorku, tylko wiosna jest o tydzień wcześniej, nie? Także byłem i na Kubie, także pokazałem, kto widział moje filmiki ostatnio, to no, na wózku inwalidzkim jechałem na Kubę, no wróciłem cały i zdrowy i nawet biegałem tam troszeczkę na plaży, żeby poprawić wydolność, bo były takie, wystąpiły po tej grypie nogi drewniane, to każdy zna, jak to wygląda. Chcę pokazać tutaj teraz najnowsze produkty, któreśmy przywieźli. Kapustę już moją znacie. Chcę pokazać coś tutaj, co zrobiliśmy. O tym teraz mówię, tu każdy może przyjść na degustację tego. Nazywa się to maraton przy jelitach, właśnie tu jest ta płucnica, to jest to właśnie ten porost islandzki. 30 ziół, które zrobione jest bez użycia spirytusu. Można robić wielu ludzi spirytusem, robi się to w ciągu 10 minut, zalewasz. To powstaje przez pół roku, 30 różnych ziół. Oczywiście w odpowiedniej proporcji. Można spróbować u mnie na stoisku, jak to smakuje. O, Mirku, Mirek, uważaj tam, wyda poczęstunek Mirek robi właśnie tym, jak będzie ktoś chciał po wykładzie sobie spróbować. Maraton, 30 ziół, jak działa na jelita, na sprawy SIBO, na wzdęcia, na brzuch, na zgagę, na wydzielanie żółci, rewelacja. Można pić z wodą, kto ma cukrzycę, insulinoporność, jest tu tylko na miodzie. A miód akurat cukrzycy też nawet pomaga, mała ilość miodu. Dodawać sobie można do wody i spróbować, jak to smakuje. Zaznaczam, powstawało to 5 roku. 5 miesięcy powstawał taki produkt. Także można tutaj u mnie spróbować oczywiście też tą wiśnię z peską mieloną, którą przywiozłem teraz z sobą. Byłem właśnie w Stanach Zjednoczonych, miałem wykłady tam. Zaprosiłem je teraz 3 Stany Zjednoczone, pokazałem, jak zrobić warsztaty robię w Stanach, w Kalifornii, w Connecticut, na Florydzie i w New Jersey. W 3 Stanach teraz mam wykłady, takie warsztaty, jak zrobić okowitę. No nie wiem, czy to wiecie, co to jest okowita. Najdroższy spirytus świata. Nie powstają z cukru za 3 zł, tylko powstaje z miodu. A więc miód kosztuje 30 zł czy 60 zł i robi się taką okowitę wtedy. I w Stanach Zjednoczonych jedna butelka okowity kosztuje $1000, taka pięcioletnia. A więc jak robicie, używacie jakichś spirytusów do ziół, warto pokupić sobie taką okowitę. Okowita jest sprzedawana w całej Słowacji legalnie, nie? Tam jest to zrobione z miodu. Butelka taka kosztuje na Litwie 120 zł, butelka takiej okowity. A zwykły spirytus kosztuje 60, nie? Także taka jest cena. I mówię dlatego, że tu nie ma spirytusu, bo jest zrobione na zasadzie miodu. Alkohol wytworzył się pod wpływem fermentacji. Tylko i wyłącznie z miodu. Także jak smakuje, to tam do Mirka można przyjść i spróbować sobie. Także teraz byłem 10 dni u Amiszów. Pracowałem również oczywiście u nich za darmo, tak pokazałem film, kto ogląda mój kanał. Pracowałem tam przy stajni, przy koniach, przy oborniku, przy nawożeniu warzyw wszystkich.
Także no, mam zawsze sentyment do tych ludzi. No i cieszę się, że Robert mnie zaprosił tutaj, że mogę jeszcze z wami być. No, bo mogło mnie już tutaj nie być i nigdy bym już tutaj nie mówił do was. Także w grudniu byłem 2 miesiące w szpitalu, w 3 szpitalach. Także no, przeżyłem trochę, także wiem, jak to wyglądało. Nie? Zapalenie płuc tak silne, że praktycznie były połowę płuca zalane krwią. Teraz mam już guza, który zmniejszył się na Kubie. Był 3 cm, jest tylko teraz 2 cm, centymetr go znikło. Piłem jad skorpiona, tak pokazałem na filmikach. Na Kubie go stosują, to jest lek homeopatyczny. Piją jedną butelkę w ciągu pół roku. Ja wypiłem za 3 tygodnie 6 butelek. Także no, taka niesamowita poprawa. No i cały czas robię teraz tą wodę plazmową, piję. Połączyłem teraz zioła, pokażę na warsztatach, teraz jak będziecie do mnie do ogrodu, bo zdrowie z WSDK będziemy jakieś spotkanie robić. Pokażę, jak można robić sobie zioła. Zioła, popatrzcie, można na różne sposoby robić. Gotować, zalewać intraktem, a więc gorącą wódką czy spirytusem, parzyć je poprzez 15-10 minut skrzypu. Można zrobić sobie w postaci nalewki. Zioła, które tutaj są, to są fermentowane. Można je również fermentować. Najnowszych teraz robię w wodzie plazmowanej. Macerujecie przez całą noc. Wieczorem kroicie zioła. Glistnik, który teraz jest mniszek, rewelacja, wszystkie te zioła są. Może wieczorem je dajecie, rano już to leci w postaci kisielu. Tak potrafi woda plazmowa, te wszystkie klastry, które się tam tworzą, to jest nanowoda, wyciąga z tych ziół, a więc wszystkie bioflawonoidy, witaminy, białkowe substancje zostały zachowane, żyją, bo nie zostały zabite temperaturą ani wysokim procentem alkoholu i one po prostu pijemy. I tak piję teraz to i tak pomaga. No można sobie każde to zioło tak zrobić na wodzie plazmowanej. Woda plazmowana co robi, to poczytać, bo i firma nam też ją ma, nie, bo nie wiem, czy dzisiaj tu jest też Zdzichu. Był ze mną w Stanach Zjednoczonych, słuchałem o tej wodzie wykłady, nie? Także jestem zafascynowany. I kto będzie chciał w styczniu, w czerwcu od nas kupić, pierwszy raz jadę właśnie na drugi tydzień, jestem w Bolesławcu. Kto ma warzywa, swoje opryski, chce robić naturalne bioopryski, a więc zrobiony oprysk jest na plazmowej wodzie, oczywiście wrotycz, piołun i kapsaicyna z papryki. Żadna mszyca, czy opryski ja będzie chciał zrobić jabłoni. Tutaj mam stare jabłonie, aby ktoś chciał podejść, to są stare odmiany jabłoni. Bojken, szara ryneta, ryneta śmietankowa. Mamy brzoskwinie, które nie wymagają oprysku. Pokazuję na wielu filmikach, mam sad w Sandomierzu 2 hektary. Teraz 20 ton jabłek oddałem w tamtym roku, bo nie opłacało się ich zbierać. Także kto chce takie jabłko, no co to jest jabłko, które my musimy opryskiwać 22 razy w ciągu programu Skierniewic. Te jabłonie już po prostu znikły. Te jabłko, które ja wam teraz tutaj mam za 15 zł, to jest rewelacyjne, nie ma takiej ceny w Europie. Kto będzie chciał nabyć, mamy te jabłonie z sobą. To jest chyba 5 rodzajów, krążelka mamy tutaj, mamy bojkę, zielone jabłko, mamy malinówkę czerwoną, taką, którą znacie jeszcze za komuny, jak się jadło, w całym domu pachniało.
Także te drzewka przywiozłem tutaj, taką rewelacyjną cenęśmy zrobili promocję, żeby ci ludzie właśnie wracali do starych jabłoni. Ja jestem w trakcie wymiany takiego ogrodu. Mam kupiony u Pieniążka, oczywiście w Skierniewicach jabłonie. Po 10 latach pokazałem filmiki, wszystko rak bakteryjny zjadł, nie? Gałęzie całe odlatują. Te jabłonie są robione, kto będzie chciał robić takie jabłonie sobie, ma taką starą w domu jabłoń, która ma tam 100 lat czy 70 lat, kocha, ma sentyment do tego, bo to był za dziecka na tym wychowany, może przedłużyć życie tej jabłoni. W styczniu po prostu wysyła mi gałązki takie i ja zrobię mu kolejne jabłonie z tego. My takie coś z całej Polski bierzemy i robimy to po prostu, robimy, szczepimy to na podkładce antonówki i mając taką jabłoń, którą mówicie, o kurde, szkoda, bo umiera ta jabłoń. Wy możecie przedłużyć jej życie, zaszczepimy ją na dalej, bo do ogrodu waszego wróci, dalej będzie rodzić wam jabłka, która nie wymaga oprysku. Pokazałem mojego ojca sad, 120 lat ma, pokazałem mech 10 cm na drzewie i to drzewo nie choruje. Nie ma żadnego bakteryjnego raka, nie ma mączniaka, nic się go nie łapie i to drzewo sobie poradziło. Nawet nie były te drzewa wapnowane. Pokazałem na tym filmie. Zaniedbany sad, ludzie mówią sadownicy, no to za sztuka zaniedbany. Ja w Skierniewicach mam, w Sandomierzu mam sad, nie opryskuję niczym, byli ludzie, nie opryskuję Roundupem trawy, przyjeżdżają ci sadownicy na zebrania, jak mnie wezwali, mówią, że dlaczego ja nie opryskuję, że z mojego sadu idą robaki na ich jabłonie. Ja mówię, no ale to przecież macie opryskane, to czego się boicie, to tak jak szczepionki. Zaszczepiony trzema szczepionkami, boi się tego, jak jest niezaszczepiony. No podobna sytuacja to jest, nie? Także no, ciekawe sytuacje są z tymi jabłoniami, ale polecam. Takie właśnie jabłonie mamy teraz do nabycia, stare odmiany. I mówię, będziemy robić taką akcję w całej Polsce. Kto ma takie drzewo, sentyment ma do niego, wie, że to jabłko było wyjątkowe, smaczne. Możemy to drzewo przedłużyć. Wystarczy w styczniu zapakujecie paczkę, powiem, jak wyciąć taką gałązkę, taką 30 cm i zaszczepiamy te jabłka i będziecie mogli na wiosnę odebrać taką właśnie jabłoń. Jabłoń, która była waszym... Tylko przyjmujemy jabłonie, które mają powyżej 70 lat. No bo jak już dożyła 70 lat, no to znaczy, że to jest naprawdę dobra jabłoń, nie? Normalnie te nowe jabłonie bezpestkowe, te gatunki nie żyją powyżej 15 lat, jak się go nie opryska, nie? A jak się opryska, to jest cały czas chemia. A w czerwcu zrobimy to na opryski, kto ma takie jabłonie, czy ma własne warzywa, czy własne pomidory, czy własną kapustę, na zasadzie właśnie wody plazmowej. Woda plazmowa po to zastosowałem, bo woda plazmowa pokrywa całą roślinę taką mgłą i nie potrzeba wtedy gliceryny ani szarego mydła, bo tak się robi kropelkowanie i nie pokryje całej roślinie. A woda plazmowa to będzie pokrywać całą roślinę i zupełnie naturalny produkt, bo to jest kapsaicyna znana od wieków, to jest papryka po prostu. Nie? Trzy rodzaje papryki, skorpion, habanero i naga jolanda. To jest 1,5 miliona kapsaicyny. Weźmiecie taką małą buteleczkę, opryskujecie całą roślinę i nie ma możliwości, żeby złapało jakiś tam mszyca, czy motyl, czy teraz w czerwcu to jest dużo, dużo mszyc się rodzi i zjadają wam te wszystkie warzywa, nie? Też od stycznia jadę w przyszłym tygodniu, biorę właśnie od Zdzicha tą wodę, 1000 litrów całe, daje mi takie wody i robimy właśnie taką do oprysków ten.
Na warzywa ekologiczne. Także mój strój akurat ten jest z Kuby strój, spodnie wam powiem, kupiłem oryginalne Wranglery w Stanach Zjednoczonych za $12, nie mogłem wierzyć. Te buty kosztowały 100 zł, a u nas 300, także jestem w szoku, że w Stanach Zjednoczonych można tak tanio się ubrać, nie? A u nas takie dżinsy kosztują co najmniej 400. Kupiłem to specjalnie, bo jak szłem do Amiszów, pracowałem. Byłem tam na wykładach, ale 2 dni ostatnie spędziłem u Amiszów, pracowałem z nimi. Jestem chyba jedynym człowiekiem, z którego oni przyjęli do swojej rodziny. Jestem zachwycony ich tam rodzinnością. Nie mają również te 300 kurek, mają te 200 krów. Także doiłem krowy i zawsze jak mówią ci ekolodzy niektórzy, że mleko jest dla cielęcia. Totalny błąd, bo oni żyją od 300 lat i mleko starczy dla cielęcia, dla jej całej rodziny i jeszcze to mleko sprzedają. Bo krowa ma 40 litrów, teraz w dzisiejszych czasach nie ma krowy, która ma mniej. Jeśli ciele by wypiło 40 litrów w ciągu dnia, to po prostu zdechnie w ciągu 2 dni. Ciele może wypić maksymalnie 10 litrów mleka, a co zrobić z 30? Wylać do ziemi? Takie są warunki. Oni doją te krowy tam też na wakum, ale cała rodzina żyje, mają wszystko kiszone. Pokazałem na filmikach, nie byłem w tej hurtowni, te sery, te kozie sery, no rewelacja. Przywiozłem z sobą również takie sery od Amiszów, no coś wspaniałego, jak jestem zachwycony. Także no będę pokazywał, też takie warsztaty chcemy zrobić, żeby ludzi nauczyć właśnie jak robić miód pitny. Ludzie tutaj rozmawiają, nie wiedzą ile dać miodu, nie wiedzą proporcji, ogólnie na internecie pisze. No przecież nie musicie sobie spirytusu niczym zalewać, czy ziół, czy czegokolwiek, możecie zrobić w postaci miodu pitnego, dwójniak, trójniak, czwórniak. Samemu, najlepsza wartość, nie ma tam cukru, nie ma nic, nie? Po prostu wytworzy się, bakterie tworzą środowisko, w którym same zginą. Tak jak i my ludzie, żyjemy w środowisku, niszczymy środowisko, w którym musimy umrzeć. Bakteria wytworzy maksymalnie 18% alkoholu i umiera, i ona już dalej nie tworzy. Spirytus jest to rzecz sztuczna, no ja cały czas się przy tym upieram. No ja będąc chory na wątrobę nie mogę spirytusu w ogóle, żadnego, nie? Tam można 2-3 krople, łyżeczkę, no ale nie można codziennie wypić pół szklanki spirytusu, bo stanie się alkoholikiem i dostanie się marskości wątroby, nie? A spirytus po prostu neutralizuje wszystkie witaminy, bioflawonoidy. Witaminy to w ogóle nie wspomnę, nie? No jakby każdy z was wie, co robił ajerkoniak. Jak wrzucicie jajko do spirytusu, co się zrobi? Ugotuje się. Nie? Zrobią się frędzle i nie nadaje się. Trzeba miksować. Musi być alkohol 45, bo do 70 nie da się nic wrzucić, bo jest ugotowane. Podobnie dzieje się z ziołami, nie? Ale no wiadomo, że Różański opisuje, można robić na ziołach. Są inne substancje robione zioła na spirytusie, inne substancje gotowane, parowane, a inne przy żywych ziołach, tak jak teraz robiłem właśnie na wodzie plazmowanej. To polecam taką ciekawostkę sobie spróbować, jak to działa na jelita. To ma problemy z jelitami, polecam piołun zielony wrzucić, czy SIBO ciągle wzdęty, mówiłem właśnie wykład, byłem w Stanach Zjednoczonych, robiłem o tym wykład. Większość ludzi na salę 80% ma SIBO. Ludzie nie wiedzą, to jest choroba, która występuje przy wrzodach, przy nadżerkach. Często 80% ludzi ma SIBO. Co zje, to go wzdęty, twardy brzuch jak kamień, nie? Co byś nie zjadł, czy surowy, każdy indywidualnie, nie ma tak, że ja mogę być na keto, czy na tym. Jedni będą reagować po surowym, inni po kwaśnym mleku, trzecim po słodkim. To jest indywidualne podejście do jak on całe życie się żywił, jakie ma enzymy po prostu w jelitach, nie? W jelicie cienkim konkretnie.
SIBO to jest choroba przerost bakterii jelitowych z jelita grubego, beztlenowców, które się dostają do jelita cienkiego. I cały czas jesteśmy tak wzdęci. O, tu piękne brzozy widzę niosą, o, na wodę brzozową będzie można kiedyś ciągnąć.
O skołę, o skołę.
No, o skołę. Także ja zapraszam do mnie na stoisko spróbować degustację teraz. Dziękuję i daję głos tutaj innym. I naszemu Robertowi dziękuję, że dzięki niemu też tu mogłem z wami jeszcze być. Wspomagał mnie w grudniu, ratował mnie i jak mógł.
Słuchaj, jak będziesz żył tyle lat co ja, to będziesz wiedział, o co tu chodzi.
Dziękuję. No, dzięki ci, Robercie.
Ja już 140, a 140 przede mną.
Dziękuję. Tak? Dziękuję za zaproszenie.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.